Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taka, powiem wam, iście wiosenna pogoda i sam z ciekawości postanowiłem przejść się tuż za wiatę na pole. Kurde, a gdzie tu ścieżka jest? Jak ja będę nawóz siał? Tu jest chyba. Dobra. Przejść się na pole, zobaczyć, jak rzepak wygląda, jak on się zachowuje w ogóle podczas no tak dynamicznie zmieniających się warunków atmosferycznych. Mam na myśli oczywiście tutaj przede wszystkim temperaturę, bo jeszcze przed świętami, Wigilia była w sobotę, a w poniedziałek, we wtorek i w środę utrzymywał się jeszcze mróz. I to dosyć niskie temperatury były. I zaraz było, wiecie, takie nagłe jakby ocieplenie. Tego śniegu u nas, jak sami widzieliście, było naprawdę, naprawdę sporo. Nie było go mało, było go sporo. Ja oceniam to gdzieś na 25-30 cm. Oczywiście wody no nie widać, prawda? Nie widać tej wody, woda poszła, nie ma w ogóle żadnych zastoisk, żadnych kałuż na polu, także ta woda poszła. No i zobaczymy, jak ten rzepak w ogóle się będzie, prawda, zachowywał. Wyrwę większą oraz mniejszą roślinę i ocenimy, jak on tutaj, czy jest miękko i czy uda mi się wyrwać z korzeniem. Nie uda mi się, już widzę. Udało. O, zobaczymy, jak on tu wygląda, ten rzepaczek. No i tak on się tutaj, zobaczcie, nam prezentuje. Czyżby to był nowy przyrost? W tym miejscu oto. I tu kolejny. Miejmy nadzieję, że nie. Chociaż wszystko na to wskazuje. Jak tutaj z wierzchołkiem, wierzchołek jest ok. Czy są białe nowe korzonki? Zaraz tutaj wszystko sprawdzimy, czy są nowe przyrosty, ale chyba raczej nie widać.
Nie widać, a jednak troszeczkę, jakieś 2 mm, oczywiście na kamerce tego widać nie będzie, ale spróbuję wam to zobrazować. Zobaczcie, tutaj on jest, sama końcówka biała. Sama końcówka. Tu mamy obok, gdzie jest ten korzeń ciemny, a tu z drugiej strony jest końcówka, która jest biała. Żeby to nie było tylko, żebyśmy się nie opierali tylko na jednym, to zobaczymy, czy gdzie indziej też. Słuchajcie, tu jest, wychodzi nowy biały korzeń. Zobaczcie. Tu widać ewidentnie nowy przyrost. Także rzepak rośnie. Rzepak rośnie. I teraz pytanie, czy to jest dobre? Czy to jest dobre? No korzeń palowy, tutaj nie można się do niczego przyczepić, tak jakby można powiedzieć książkowy, rozeta też ładnie tutaj nam się prezentuje. Wracając do meritum pytania, czy to jest dobre dla roślin? Ja jak tak sobie troszeczkę cofnę pamięć, to w ubiegłym roku wegetacja praktycznie w ogóle się nie zatrzymała. Nie mieliśmy nawet na tydzień takich niskich temperatur, gdzie ta wegetacja byłaby zatrzymana. Rzepak przetrwał, rzepak plonował, mogę powiedzieć, bardzo dobrze. Więc z drugiej strony, znaczy odpowiadając na pytanie, tak jak teraz, myślę, że nie powinno mu się nic stać. Nie powinno mu się nic stać. Był w śpiączce, był w hibernacji, tak? Ten tydzień czasu takich naprawdę niskich mrozów. Jeden dzień u nas nawet <clears throat> rano, jak wyjeżdżałem do Gdańska, słuchajcie, minus 17 było, więc naprawdę i gleba, i rośliny były naprawdę w stanie całkowitego uśpienia, w stanie całkowitej śpiączki, także tą hibernację jakby już mają zaliczoną, więc pod tym względem tutaj myślę, że nie ma się co martwić. Nawet są prognozowane, słuchajcie, wysokie temperatury 1 i 2 stycznia na poziomie 13 stopni nawet, także można śmiało powiedzieć na tę chwilę, że wegetacja rusza? Chyba tak można to określić. Sami widzieliście, przyrosty na rzepaku są. Ja za chwilę będę miał możliwość, pojadę ładowarką, chociażby na pszenicę, która była siana po kukurydzy. Chcę zobaczyć, jak ona tam wygląda. Pszenżytko ładnie wyrządkowane, też później zobrazuję wam, a jeszcze tylko zobaczymy.
Ile dzisiaj naprodukowane? 7 kW. 7 kW dzisiaj. Nie dzisiaj, teraz. A dzisiaj już mamy prawie 20 kWh. Obecna produkcja to jest 7,19, także tak to wygląda. Lecę na pole, zobaczymy, jak tam pszenica po kukurydzy wygląda. Słuchajcie, rzepak nowe przyrosty ma, a pszeniczka to zaraz się okaże, czy będzie miała nowe przyrosty, czy nie. Także rządki widać, to najważniejsze. Wychodzi, no ale przy takiej temperaturze też no nie ma się co dziwić, prawda, że ona cały czas, znaczy teoretycznie powinna iść w górę przy takich temperaturach. Miejmy nadzieję, że też i tak się dzieje w danej chwili. Zaraz tutaj sobie coś odgrzebiemy. O, czy mamy jakieś białe korzonki? Jak to wygląda? Wysunięty. No tutaj na tym to wam powiem, że ciężko jest określić, czy ona rośnie, ale nie, widać. Widać, które korzenie, można powiedzieć, tu w tym przypadku, czy tu widać w ogóle będzie, o, w którym, gdzie rosły, już ładnie ziemią obklepione, a tu mamy końcóweczkę, powiedzmy te 4-5 mm jakby nowego przyrostu, prawda? Tu doskonale, doskonale widać. No ale tak jak mówię, no temperatura jest taka, że no nie ma się co dziwić, prawda? Że ta pszenica rośnie. No i bardzo dobrze. Niech rośnie. O, tu coś mięciutko. Tu coś mięciutko. Jakiś nowy korzonek się udało wyrwać. O, ten to korzeń jest byczy. I to bardzo długi. Zobaczcie. No tu w tym przypadku akurat ja bym nie powiedział. Chociaż nie, tutaj naderwałem. Naderwałem, być może się pojawiło jakieś nowe przyrosty. Nie, tutaj widać na końcu. Na końcu widać tak, że już tutaj wegetacja jakby trwa, idzie. No ale najważniejsze, że rządeczki już znać. Pierwsza dawka azotu w postaci, myślę, RSM-u właśnie na tego typu pszenicę, gdzie spokojnie będziemy mogli pojechać z tym azotem i nie martwić się, i nie mieć tego z tyłu głowy, Że może się przypali, może za wcześnie, może jak. Także na pewno tutaj, na tę chwilę, na tego typu pszenicę, w takiej fazie RSM jak najbardziej powinien być wskazany. Chociaż jeżeli z drugiej strony patrząc na formy, jakie mamy w RSM-ie, no to no nie za bardzo. Przydałaby się jakaś saletra, chociaż na pierwszy strzał saletrę, no to też nie bardzo, tak? To zależy wszystko od warunków. Tak jakby to miało wyglądać tak jak teraz, jak najbardziej. Walimy saletrę, dokrzewiamy jeszcze, bo jak na razie mamy tutaj szpilę, dokrzewiamy i wtedy pszeniczka ma z czego ciągnąć, tak? No, jeżeli będą jakby niekorzystne warunki, większe, niższe temperatury, tak? No to śmiało RSM na pierwszą dawkę, ewentualnie drugą, na drugi strzał polecieć szybko z azotem szybko przyswajalnym typu właśnie forma saletrzana, gdzie ten azot będzie w miarę szybko, można powiedzieć bardzo szybko dostępny. No a teraz jesteśmy już na pszenicy sianej, powiedzmy w terminie, albo troszeczkę w terminie przyspieszonym. Widać, że tu zwierzyna troszeczkę pozadeptywała. No i co na pierwszy rzut oka rzuca się nam w oczy? To, że plantacja jest za... Ojejku, nie wyrwę. Plantacja jest po prostu za gęsta. Za gęsta. No korzeń mamy też mega. Zobaczcie, jaki duży jest. Oczywiście w uprawie bezorkowej. Jaki długi korzeń. Jeszcze go i tak urwałem, tak? No i tak jak mówię, również widać, myślę, że na załączonym obrazku tu, jak i tu, że mamy nowe przyrosty. I oberwę już tak, żeby było łatwiej liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem rozkrzewień. Zdecydowanie za dużo. No ale przy takim wczesnym siewie nie ma co się dziwić, że tak to wygląda. No ale ogólnie plantacja, no tutaj nie ma się do czego po prostu przyczepić, tak? Również czysto od chwastów, czyściutko, nie widać ani miotły, ani dwuliściennych. Także no można pokusić się o stwierdzenie, że plantacja wygląda wzorowo.
I nie ma dwóch zdań. Tu mamy odmianę Banatus. Przez drogę jest odmiana Euforia. Dzień różnicy w siewie. I tak na dobrą sprawę nie powinno tu być żadnych widocznych różnic. Może troszeczkę rzadsza, chociaż gęstość siewu na tym samym poziomie, czyli 250 roślin na metr kwadratowy, także no naprawdę nie ma się do czego tutaj przyczepić, ale na pewno jest ta odmiana <clears throat> równie gęsta, jak i nie gęściejsza. O, no wychodź. O, tak to wygląda. Węzły krzewienia ładne. No ale tutaj mamy od początku lżejszą glebę. No i powiem wam, że coś tutaj nie widać tych nowych przyrostów. Aż tak się nie rzucają. No ja, no może jakieś malutkie, drobne, drobne korzonki zaczynają. Może z tego względu, że tu jest jakby gleba piaszczysta, bardziej piaszczysta niż przez drogę. I stąd też taka różnica chociażby w tym, czy ta pszeniczka ruszyła, czy nie. Może tych składników, dostępność do składniki jest większa na glebie zwięzłej niż na takim, o tak jak tu widzicie, zobaczcie, to suchutka ziemia piaszczysta. Także no wygląda to dobrze, wygląda to dobrze. Oby wody nie zabrakło, a zresztą sobie sami poradzimy. Jeszcze na samym powrocie pokażę wam tylko, jak pszenżytko wygląda, a wygląda naprawdę równie, równie dobrze po kukurydzy, mimo że po kukurydzy. I tutaj mamy na samym końcu pszenżytko, słuchajcie, po kukurydzy, Tadeusik. Taką się prezentuje. Już widzę, że zrobiłem babola i sam z tego nie jestem zadowolony, <laughs> ale na razie o nim mówił nie będę. I tak jak widzicie, no to jest, tu jest piachuder, nie ma co. Sam pioch, sam pioch i nic więcej. I wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Nie można tutaj do niczego się przyczepić. Również. O, to miało być płytko, a tak głęboko zasiałem? Ja pierdzielę. Na pszenżyto to jak na załączonym obrazku, zaraz wam pokażę. Praktycznie w ogóle się nie zatrzymało, tylko rośnie. Tak, cały czas. O, proszę. Białe korzonki, idzie w górę. I tutaj tak samo.
Troszkę za głęboko zasiałem, no ale trudno. Już teraz nic nie poradzimy na to. Głęboko, znaczy głębiej to głębiej. Najważniejsze, że wszystko pięknie powychodziło. Wschody naprawdę, naprawdę bardzo dobre. No i tak samo jak się bałem siać po kukurydzy, tej uprawy, tak, no bo wiadomo, no pierwszy raz, no to myślę, że każdy by się bał. Bynajmniej ja tak mam. Nie wiadomo, co to będzie, tak? Nie wiadomo, jak to uprawić, lekka ziemia, czy nie będzie się ciągnęło, czy nie będzie się pchało. I wiele, wiele, wiele rzeczy, które gdzieś mi tam z tyłu głowy siedziały, nie dawały spokoju, takiej stuprocentowej pewności. Słuchaj, Wojtek, siej, kurczę, i tam nie ma co się certolić, tylko trzeba siać, będzie dobrze. No i teraz wam powiem, że naprawdę trzeba siać, nie patrzeć i tylko do przodu. I w uprawie bezorkowej rządeczki jak ta lala. Naprawdę jestem zadowolony. Jestem zadowolony przede wszystkim z tego, jak te pszenżyto wygląda, oraz z tego, że ta decyzja jest naprawdę na plus, którą podjąłem. No jeszcze tu pod słoneczko to już w ogóle no pięknie wygląda. Takie leciutko zielonkawe pole. Robi to na mnie naprawdę spore, spore wrażenie. No i tak jak mówię, no tutaj oby wody nie zabrakło, bo jest to lekka ziemia. Jest to lekka ziemia, piaszczysta ziemia, piąta klasa, więc tu podłoża żadnego gliniastego nie ma. Także trzeba mieć to na uwadze, że jeżeli będzie suchy rok, no to też tutaj plonów rekordowych nie będzie, prawda? Rekordowych nie będzie. Ale nawet jeżeli to sypnie 5 ton, słuchajcie, świnie się na pewno nie pogniewają. Na pewno się nie pogniewają, a dla świń wystarczy nawet ich z tych 6 hektarów. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.